Witam. W tym odcinku chciałbym pokazać jedną z wtyczek, którą ostatnio nabyłem. Nazywa się ona Voxengo Curve E Q. Jest to po prostu zwykłe E Q, ale jest naprawdę świetne. Pozwala, jedną z opcji, dla których naprawdę to lubię, jest funkcja, która nazywa się Match. Jest to trochę podobne do logicowego Match E Q, aczkolwiek działa dużo, dużo lepiej. Mam tutaj niezmiksowany, jedynie pocięty kawałek nagrania gitary z, od zespołu mojego znajomego, który użyczył mi plików. Zespół nazywa się Glenmore. Link do zespołu będzie podany pod filmikiem. Właśnie wydali swoją pierwszą epkę, więc jeżeli ktoś chce, można posłuchać. Niedługo będzie na iTunesie. W taki sposób to brzmi, jak widzicie. Pokazuje, Curve E Q pokazuje nam dokładną falę. Jest to trochę bardziej smukłe niż w logicowym. No ale wracając do tematu. Static and Match. Klikamy na ten oto guzik. Tak, puszczamy kawałek piosenki i klikamy Take. Teraz program analizuje nam, jak wygląda fala tego, czyli zapamiętuje, jak wygląda fala, fala dźwiękowa naszego nagrania. I teraz, co nam umożliwia, możemy załadować jakiekolwiek inne nagranie. Może to być cokolwiek. Ja na przykład do tego eksperymentu wybrałem samą gitarę z piosenki Stockholm Syndrome od Muse'a, ponieważ gitarka brzmi tam dosyć fajnie. I teraz klikam Apply to na nasz track, ażeby plik, który załadowaliśmy, był referencyjny. Klikałem Match Spectrum i teraz Voxengo mniej więcej spróbowało ustawić nam, w jaki, żeby E Q było podobne lub takie samo, jakie jest w piosence Stockholm Syndrome od Muse'a. Jak niestety widać, trochę mu się to miesza, więc jak puścimy, nie brzmi to jakoś fajnie, ale jest to łatwo naprawić. Wystarczy, że zaznaczamy myszką wszystkie punkty, które z góry widać, że są nie tam, gdzie powinny. Przeciągamy w dół wszystkie te punkty do góry, żeby pasowały do fali Stockholm Syndrome. Przeciągamy je tu, mniej więcej tak ustawię. Ciągniemy tutaj. To też trochę, to jest trochę za wysoko. Te są zdecydowanie za wysoko. Te również są za wysoko, a ten to już w ogóle. Jak teraz puszczę, Uzyskaliśmy taki oto efekt. Zrobię A B. Wcześniej. Naprawdę można poeksperymentować, ale ta funkcja jest bardzo ciekawa, naprawdę pozwala zobaczyć, jak wyglądają inne piosenki, nasze referencyjne. Jeżeli chcemy uzyskać podobny efekt, po prostu można to tu wrzucić, nawet tylko po to, żeby spojrzeć, w jaki sposób zajęli spektrum, w jakich frekwencjach dominuje, na przykład tak jak w tym przypadku gitara, w jakiej frekwencji najwyżej i spróbować sobie samemu później dorównać. Naprawdę, już z samym tym gitara brzmi dużo, dużo lepiej. Nie brzmi jeszcze wspaniale ani nic takiego, ale efekt jest naprawdę dobry. Bez. Jednak dużo to daje, do czego również to może być używane. <clears throat> Jest to bardzo dobre narzędzie do masterowania, kiedy mamy już skończoną piosenkę, jak na przykład piosenka przykładowo tego Glenmore'a, są podobni do zespołów typu Alter Bridge. Skończy piosenkę, zmiksuje, zbounsuje, wrzuca na nowy, znajduje piosenkę Alter Bridge, która mu się bardzo podoba i static match i może sobie sprawdzić, w jaki sposób, czym się różnią, jakie frekwencje bardziej dominują u Alter Bridge'a, jakie u niego są za małe, które u niego są za wysokie i spróbować dorównać, jeżeli naprawdę o ten efekt nam chodzi. Ten plugin również ma bardzo dużo innych opcji, których jest naprawdę mnóstwo. Jeszcze dokładnie się z nim nie zapoznałem. Można sobie pochować, jest tu dużo punktów. Podczas matchowania również mamy opcję edytowania, przez jak długo ma analizować nasz referencyjny, jak dużo sampli naraz ma używać. Jeżeli, jeżeli używamy więcej sampli, to oczywiście czas musi być większy, ponieważ potrzebuje program tego po prostu. Jest to naprawdę dobre, dobre.
Bardzo dobry program. Ogólnie polecam pooglądać sobie więcej o nim, poczytać, pooglądać cokolwiek. Można ustawić, żeby więcej kropek nam spróbował zrobić, ale to już jest sześćdziesiąt, to już zdecydowanie za dużo. Się robi zbyt bardzo pomieszane wszystko. Aczkolwiek można spróbować, zobaczyć jaki efekt, tak na szybko sobie pomieszać, pobawić się. Jest naprawdę dobry program do zabicia czasu i przy okazji nauczenia się paru porządnych sztuczek. Wezmę to wszystko w dół, to ogarnę szybciutko. Zobaczmy teraz. Również nie brzmi najgorzej, aczkolwiek ja nie używam sześćdziesięciu punktów, ponieważ jest to trochę za dużo. Jest zdecydowanie za dużo zabawy. Wolę zostać przy trzydziestu lub nawet dwudziestu czasami, ponieważ wtedy daje nam to po prostu łatwiej jest po prostu, żeby spojrzeć, chyba że jeżeli komuś zależy, żeby być super dokładnym, no to wtedy sześćdziesiąt punktów to jest idealna opcja, ponieważ naprawdę bardzo wiele można wtedy ustawić. Ja zresztą używam tego, żeby ogólnie dźwięk poprawić. Nie jest to moje główne E Q, do czego ja jednak pozostaję przy zwykłym, wbudowanym logikowym, wszystkie zmiany. Tak naprawdę można również załadować cokolwiek innego. Jeżeli mamy gitarę, nie musi to koniecznie być gitara. Jeżeli wezmę, szybko tylko w opcjach jeszcze zmienię, żeby może trochę bardziej dokładne było. Take. Załaduję cokolwiek innego. Co ja tu mam? Niech będzie wokal Miley Cyrus z piosenki Wrecking Ball. To będzie reference, apply. I zobaczmy, co z tego wyszło. Jak widać, wokal Miley Cyrus jest dosyć wysoki. Nie za bardzo pasuje jednak do gitary. Aczkolwiek można się pobawić, żeby osiągnąć różne śmieszne efekty. Na zielono jest moja gitara, na biało jest tak, jak wygląda wokal Miley Cyrus.
Nie brzmi to jakoś świetnie, ale dla przykładu naprawdę wszystko, cokolwiek można próbować, eksperymentować. Naprawdę wiele możliwości, jest to naprawdę przydatna wtyczka, jest bardzo dobra. Również do czego często może być używana, jeżeli mamy plik, przypuśćmy, za cichy, zamiast używać logikowego po prostu gaina, żeby coś przygłosić, przyciszyć, po prostu resetujemy i na pustych ustawieniach używamy tego, ponieważ algorytm w tym jest dużo lepszy i jednak daje tą dziwną charakterystykę do dźwięku, jednak inaczej niż zwykły logicowy gain to brzmi, ale to naprawdę jeżeli ktoś się wsłucha na bardzo dobrych monitorach, jednak jakiś ten swój ślad zostawia na słuchawkach moich, trochę słychać, aczkolwiek na głośnikach dużo lepiej. Polecam naprawdę tą wtyczkę, jest naprawdę świetna, świetna zabawa z nią oraz mnóstwo możliwości. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.